Kolagen jest kluczowym składnikiem suplementu diety COLWAY Colvita. Każda jego kapsułka dostarcza znakomicie wyważonej porcji składników służących utrzymaniu i odbudowie młodości skóry, sprawnemu funkcjonowaniu naczyń krwionośnych i sprawności ruchowej, a także ochronie przed stresem oksydacyjnym. Zapraszam do wysłuchania podcastu Kolagen, białko młodości i podstawa sprawności organizmu. Katarzyna Figura. W produkcie tym zawarliśmy bowiem poza samym kolagenem także dostarczający aminokwasów mikronizat z lęgni i plemni alg oraz witaminy z grupy E, które wspomagają ochronę m.in. DNA i białek przed uszkodzeniem oksydacyjnym. Kolagen zawarty w suplemencie Colvita to składnik tak wyjątkowy, że jest chroniony patentem. To liofilizowany, wysoko przyswajalny kolagen rybi, który powstaje w wyniku sublimacyjnego wymrażania wody. Białko to nieprzypadkowo występuje w naszym suplemencie w tej właśnie postaci. Aminokwasy, które powstały z dysymilacji żywych trójhelis kolagenu rybiego, charakteryzują się bowiem tym, że organizm może je nieomal w 100% wykorzystać do budowy naszego kolagenu ustrojowego. Co warto wiedzieć o kolagenie? Kolagen jest białkiem, które najpowszechniej występuje w organizmie. W ciele człowieka stanowi aż 30% całkowitej masy protein. Występuje we wszystkich typach tkanek i stanowi podstawowy element strukturalny organizmu. Jest to najważniejszy składnik macierzy pozakomórkowej, matrix zewnątrzkomórkowej, czyli przestrzeni, która pozostaje poza ciałami komórek, ale zachowuje pełną, właściwą dla niej aktywność biologiczną. To właśnie bogata w kolagen macierz międzykomórkowa zapewnia odpowiednią jakość i właściwości tkanek, a przez to zdrowie i sprawne funkcjonowanie narządów i struktur organizmu, w tym jędrność i gładkość skóry, płynność działania stawów i dobrą jakość ścian naczyń krwionośnych. Kolagen, jak każde białko, zbudowany jest z aminokwasów. Może tworzyć struktury niewłókniste uformowane w sieć lub fibrylarne, tworzące włókna. Struktura kolagenu fibrylarnego jest fenomenalnym wynalazkiem natury. Włókno kolagenu uformowane jest bowiem w potrójną helisę, która zbudowana jest aż z trzech łańcuchów owiniętych wokół siebie.
Taka budowa powoduje, że włókna kolagenowe są niezwykle mocne, co przekłada się na dużą wytrzymałość tkanek, w których kolagenu jest sporo. Włókna kolagenowe tworzą mocne i uporządkowane rusztowanie, na którym rozpięte zostają włókna elastynowe, nadające tkance elastyczność, a pomiędzy nimi ulokowane zostają cząstki kwasu hialuronowego, który zatrzymuje molekuły wody. Dlatego to właśnie kolagen stoi u podstaw jędrności, jakości, gładkości i pośrednio także nawilżenia skóry oraz sprawnego funkcjonowania naczyń układu krążenia i elementów układu ruchu. Białko to uznawane jest za naturalny klej spajający poszczególne komórki ze sobą, dzięki czemu tkanki zachowują swoją spoistość i strukturę, nawet jeśli poddawane są rozmaitym obciążeniom i rozciąganiu. Zachowanie dzięki obecności kolagenu nienaruszonej struktury osłony ciała, czyli skóry, ale także szczelności naczyń krwionośnych, jest natomiast bardzo istotne dla ochrony organizmu, także przed wnikaniem drobnoustrojów. Z kolei duża odporność włókien kolagenowych na zerwanie powoduje, że tworzące je białko jest w głównej mierze odpowiedzialne za sprawność motoryczną i płynność ruchów. Kolagen zaangażowany jest też w zapewnienie odpowiedniego stopnia uwodnienia tkanek, w tym tkanki łącznej, zatem również skóry. A nic tak nie służy młodemu wyglądowi, jak dobrze nawilżona skóra, która pozostaje jędrna, i aksamitnie gładka. Dla kogo przeznaczony jest kolagen z suplementu diety Colvita? Korzyści z suplementacji kolagenu są wieloaspektowe i ujawniają się szczególnie w jakości i wyglądzie skóry oraz w sprawności funkcjonowania układu ruchu. Suplementacja tego białka jest wskazana dla wszystkich, którzy chcą wzbogacić swoją dietę w komplet aminokwasów. Ponieważ kolagen zawarty w suplemencie diety Colvita pozyskany został z ryb, to też do organizmu człowieka trafia pełnowartościowa pula aminokwasów niezbędnych do budowy ludzkich białek, włącznie z cennymi, niezbędnymi dla nas aminokwasami egzogennymi, których człowiek sam wytworzyć nie potrafi. Dzięki temu uzupełnione zostają zasoby molekuł, z których organizm może czerpać podczas syntezy nowych cząstek i włókien kolagenu, ale też i innych białek potrzebnych ustrojowi, strukturalnych, enzymatycznych, sygnałowych, gdyż wszystkie one zbudowane są z aminokwasów.
Pamiętajmy, że kolagenu ubywa wskutek naturalnego starzenia się, a także w wyniku stresu oksydacyjnego, który prowadzi do rozwoju procesów zapalnych i również przyspiesza starzenie się tkanek. Procesy starzenia zaczynają się szybko po 25 roku życia, ponieważ już wtedy spada efektywność syntezy nowych włókien kolagenowych. Powoduje to, że w najcieńszych partiach skóry, czyli w okolicach oczu, na szyi i dekolcie, zaczynają pojawiać się pierwsze zmarszczki. Ponieważ stres oksydacyjny generowany jest przez czynniki środowiskowe, a także przez nasze własne działania, dlatego po kolagen w suplemencie powinny sięgać szczególnie osoby palące, jak również osoby, w których trybie życia brakuje aktywności fizycznej. Ważna jest też suplementacja w przypadku niewłaściwego odżywiania się bądź w chorobach, które negatywnie wpływają na apetyt lub ograniczają sprawność przyjmowania pokarmów będących źródłem aminokwasów. Podsumujmy zatem. Korzyści suplementacji kolagenu są różnorodne. Uwidaczniają się w postaci pięknej, gładkiej, jędrnej skóry i płynności ruchów, a wewnątrz organizmu dotyczą wzmocnienia struktury skóry i ścian naczyń krwionośnych oraz konstrukcji ścięgien, stawów i kości. Kolagen w suplemencie diety Colvita dostarcza kompletu cennych dla człowieka aminokwasów endogennych i egzogennych. Warto sięgać po niego w ramach profilaktyki anti-aging, a także w sytuacji, kiedy chcemy poprawić pogorszony stan skóry, ścięgien, ścian naczyń krwionośnych i cieszyć się młodym, pięknym wyglądem, sprawnością ruchową i bezpieczeństwem biologicznym wynikającym ze szczelności skóry będącej najważniejszą fizyczną barierą odpornościową.